To mnie przeraża. W ogóle falownik wariuje, bo coś tutaj jest źle podłączone, ale to już nie jest dzisiaj moja sprawa. Ja podłączyłem dzisiaj baterię. Mamy komunikację z Enyaqiem. No to mamy tutaj następną baterię do pracy. Patrzcie. Fajny pomysł, powieszona. I działamy. Ok, tak jak widać mamy baterię ze Skody Enyaq. Zobaczymy, jak to działa. Rozłączone są już, troszeczkę porozkręcaliśmy tutaj z kolegą i górę też już mamy porozkręcaną i idziemy dalej. Opuszczone miejsce, ale coś takiego tutaj przed nami. Bateria, stara rozdzielnica, DJAK, BPM jeszcze nie podpięty do końca, ale już przede wszystkim co najważniejsze mamy sytuację, że mamy komunikację z Enyaqiem. Bateria w gruncie rzeczy taka sama jak od Volkswagena, ale jeszcze tutaj musimy oczywiście popodłączać wszystko, pozabezpieczać. Jeszcze tutaj trzeba całą stronę DC zabezpieczyć, kable, bezpieczniki, a bezpieczniki mam fajne. Zaraz Wam pokażę, jakie mam bezpieczniki fajne wynalazłem. Czegoś takiego nikt nie ma już. No i mamy typowo bateryjne bezpieczniki. Nie jakieś GR, GG charakterystyki, tylko typowo pod baterię 50 A na przykład. Piękna sprawa. Ok. To koniec imprezy. I powiem Wam szczerze, pierwszy raz jestem w tak obskurnym miejscu, ale z drugiej strony bardzo, bardzo fajni ludzie mnie tutaj zaprosili, żeby im pomóc w podpięciu tej baterii. Za ten moment w gruncie rzeczy już wszystko działa. BPM podpięty, zostały tylko już takie kwestie związane z zabezpieczeniami, o których mówiłem. Tutaj już sami sobie podłączą klienci całą resztę. To mnie przeraża. W ogóle falownik wariuje, bo coś tutaj jest źle podłączone, ale to już nie jest dzisiaj moja sprawa. Ja podłączyłem dzisiaj baterię. Fakt, jest komunikacja. Jak widać, jeszcze tutaj zostało dużo pracy, ale no tak to wygląda po prostu. Niech ktoś nie mówi, że tutaj jest coś źle, bo wszystko działa. Mamy przekładnik Mamy tutaj, tak jak widzicie, kable odpowiednio pozaznaczane, porobione do komunikacji z przekładnikiem. Przekładniki się odpowiednio uruchamiają, jest rezystor. Zostało podpięcie tylko plusa i minusa, ze względu na to, nie jest tutaj, to było dzisiaj zrobione bardziej ze względu na to, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, czy BPM się uruchamia, czy wszystko jest ok. I po to, żeby po prostu no, sprawdzić, wytestować baterię, zobaczyć, co w niej takiego widać. Jest wszystko ok, jedna cala, no nie ma tutaj ekranika akurat, bo ekranik będzie gdzie indziej jeszcze zamontowany, ale jest to bateria zrobiona na CATL-u. Na CATL-u, bardzo ciekawie, patrzcie, CATL, Volkswagen, chyba 22 rok, o ile dobrze pamiętam. Fajna bateria, fajne ma, no że tak powiem, no wszystkie cele są równe oprócz jednej, więc zobaczymy, co się będzie z nią działo. Jest ona tutaj zaznaczona, specjalnie zaznaczyłem, żeby wiedzieć w razie co. I to byłby tak naprawdę koniec troszeczkę tego galimatiasu, ale tak to wygląda często i tutaj jest jeszcze do poukładania to wszystko i tak dalej, do zrobienia, do przypięcia plus minus odpowiednio. Zaraz jeszcze zaznaczę, żeby tutaj klienci wiedzieli. I ja wyjeżdżam, tak więc trzymajcie się. Enyaq odpalony, Enyaq, czyli Volkswagen.